Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy surówkę duet kapuściany. Potrzebować będziemy pół główki białej kapusty, pół główki kapusty pekińskiej, jedna marchewka, kawałek por przecięłam na pół, dokładnie opłukałam, dwa ogórki konserwowe, pół cytryny, dwie łyżki majonezu, sól i pieprz. I teraz kapusty drobno poszatkujemy, marchewkę zetrzemy na tarle o dużych oczkach, ym, ogórki pokroimy w kosteczkę, a por pokroimy w pół plasterki. Składniki surówki już mam posiekane. Tutaj mam por, tu mam kapustę białą, tu kapustę pekińską. Dodajemy pokrojone ogórki, marchewkę, majonez. Zakwaszamy sokiem z cytryny, sól i pieprz. I surówkę należy, <clears throat> przepraszam, dokładnie pomieszać. Surówkę dajemy, <clears throat> przepraszam, coś mi przeszkadza gardle. Surówkę dajemy na pół godziny do lodówki, aby smaki przeszły. I będziemy mieli surówkę duet kapuściany. Tak, i tak oto wygląda surówka duet kapuściany. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga w w w kropka przepismamy kropka p l. Surówka duet kapuściany.